Cześć, cześć, z tej strony blackduck i mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepsza bitwa niż nasze poprzednie, e, że być może to nie ja będę musiał kierować cały team, tylko ktoś jeszcze mi pomoże. E, No i mam nadzieję, że też przede wszystkim, że film wam się spodoba, e, bo się staram nad nimi w miarę, więc zostawcie łapencję w górę i subika, jeśli tak. E, Gdyż cisnę pięćset słów, aby zdobyć partnerstwo od Ślimaka, a mamy już połowę naszej drogi do tego. I tylko wy mi możecie w tym pomóc. Wbijajcie także na Discorda, link w opisie oraz do dywizjonu R sto trzy. Oraz jeżeli macie jakiekolwiek pytania, problemy, czy po prostu chcecie wspólnie zagrać, śmiało piszcie w komentarzach lub przez Discordzika, a my lecimy. No, ja Aptier, oczywiście. Dobra, mm, trzeba będzie już uważać, bo jakieś szybkie pojazdy już mogą powoli się zbliżać do tego miasteczka. Ja spróbuję przejechać za to miasteczko. To jest mapa, na której byłem najbliżej do zrobienia nuka kiedyś i pojechałem wtedy petekiem dookoła i tutaj stąd kampiłem dokładnie. Chyba to była ta mapa, tak mi się wydaje, że to ta. Albo prawie taka sama mapa to była w takim razie. Albo ta, albo prawie taka sama. Nie jestem na sto procent pewien, więc tak wolę się zabezpieczyć. No, to była bardzo ładna bitwa petekiem. Proszę, nie. Hell yeah. Tylko ammo mi się uszkodziło, to jest najgorzej. No i ładnie, moi to zrobili. Dokończyli za mnie robotę. No, tam musiałbym w górę trafić tego pojazdu, no ale niestety. Kurczę. Można było, mogłyby być jakieś mapy treningowe do grania w War Thunder. Byłoby to całkiem komiczne według mnie. Aczkolwiek byłoby też całkiem ciekawe. Na pewno bym korzystał. Patrząc po moim skillu. Nie, to u mnie za oknem ktoś krzyczy. Nie myślałem, że to ode mnie z słuchawki słychać. Się przestraszyłem, że to coś to ktoś za oknem coś krzyczy, coś się drze zamknął. Sorry, jeżeli coś było czytane, ale e, no, moje słuchawki dobrze wygłuszają.
No i kto, jak tu nie kochać German mainów? Powiedzcie mi, jak tu nie kochać German mainów? Nawet się obejrzał, widzicie? Wszystkie memy o German mainach to jest scam. Właśnie ten, ten jeden przykład to udowodnił. Nie powiem, trochę dziwnie było, jakby mnie nie zauważył, ale zauważył. Nawet wykonał działanie. A teraz się naprawię. czterdzieści sześć sekund, no to widzimy się zaraz. W ogóle przyjęliśmy już dwa strzały. Jeden tutaj w bok, drugi w wieżę. Mało to widać tutaj po wieży. Ale jest takie, widzicie, bo on hitami strzela. W ogóle coś jedzie. E, no bracie. On, on, on wiedział, no. To jest ten sam gościu. No. Dobra. Robimy tak jak wtedy robiłem. Objeżdżanie, tylko troszeczkę z drugiej strony. Tam był lepiej, bo tam jest jeszcze ten las. Widzicie ten zielony fragment, tam to jest las. Ja z tego lasu jeszcze strzelałem. Przez to było mnie bardzo ciężko wykryć. Jak się w ogóle nazywa ta mapa? Ardeny. To chyba to, mi się wydaje, że to była ta mapa. Jeżeli jest jakiś tutaj znawca map, to może mi powiedzieć, że to jest ta mapa, przy której tu jest taki górka, jest taka. Tak jak patrzę mniej więcej, to by się zgadzało. Wygląda mniej więcej dobrze. Okej, jedziemy do tego budyneczku. Przy tym budynku się skampimy. Mam nadzieję, że to będzie wystarczająco dobre. Jo, ładny, ładny kill streak wleciał im. Znaczy kill streak to trzy po prostu pojazdy zniszczone łącznie. Wspólnie ładnie bombardowanie zrobili. No niestety.
Przejęliśmy inicjatywę.
<laughs> Strzelaj! O shit, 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 shit. O, ale fajna gra. No, um, tak, jest tam kolega. E, gdybyście, przepraszam, mogli do mnie przez chwilę nie strzelać, byłoby bardzo dobrze. Bo ja muszę przed nim uciec.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
Niestety, nienawidzę samolotów ani kurna krzaczków. E, nalatają samoloty, mi się to bardzo nie podoba. I tam jest gdzieś ten Ferdek. Nie wiem gdzie dokładnie. No, trafiony, ale nie przebity. Mam nadzieję, że trafi w działo. Jego jest około czterysta metrów od nas. No, no i coś go ubiło, świetnie. Dobra, lecimy dalej. No niestety nie poszło nam, nie poszło nam. Niestety. No ale jest trofeum chociażby wojenne. Więc sprawdźmy, co nam dropnie. Co nam dropnie? Ło, czyżby pięć uniwersalnych? Nie, pięćdziesiąt procent zniżki na P R sto dwa w ogóle, co to jest P R sto dwa? No i decal. Prawda jest coś takiego jak Russia Day? I tak to ma czas jednego dnia, więc tak to aktywuję. Co to w ogóle jest? To jest jakiś statek? Czego to ma wieżę z P T K? <laughs> What? <laughs> Co to jest? Nawet pancerz się zgadza. Kelna, czy to jest wieża z P T K? Jakie to ma pociski? siedemdziesiąt sześć ma obeki. Nie, dobra, to przynajmniej nie, nie są to pociski, a to wygląda jak wieża z P T K tak bardzo. Być może jest w sumie, nie wiem. Muszę coś sprawdzić. Muszę coś sprawdzić. No oczywiście, sześć, piętnaście, oczywiście, no to jest ta sama wieża. To jest dokładnie ta sama wieża. Co z P T K. Wow. Do kolejnego.